To jest kolejny obiekt, który otwieramy w tym roku. To są strefy aktywności sportowej, współfinansowane z Ministerstwa Sportu. Była to inicjatywa również sołtysa i radnego z miejscowości Starzyno. Złożyli wniosek. Rada Gminy dała środki na dofinansowanie, bo całość kosztowała sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Dofinansowanie pięćdziesiąt tysięcy, sto tysięcy złotych z budżetu. Ale jest to kolejny element zagospodarowania przestrzeni publicznej dla dzieci i dla ludzi, którzy chcą aktywnie spędzić czas wolny. I daje to te możliwości. Myślę, że kolejne sołectwa również będą występować o strefę aktywności sportowej na terenie swoich sołectw i spotyka się to z zainteresowaniem i z taką potrzebą naszych mieszkańców. Są to urządzenia, jak tutaj widzimy, aktywne, można pograć w szachy, można przyjść z dziećmi, dzieci będą bawiły się na placu zabaw, starsi mogą skorzystać właśnie z tej siłowni zewnętrznej na powietrzu.
Dawno temu praktycznie mówiło się o niej cały czas. No, utrzymywaliśmy tutaj zieleń, co prawda, przystrzyżenie sąsiedzi, niektórzy tutaj mieli swoją działkę, że kosili tutaj tą trawę, było bardzo fajnie utrzymane. No i chcieliśmy, żeby jako wcześniej Rada Sołecka poprzedniej kadencji, żeby tu zagospodarować to miejsce poprzez namowę mieszkańców, którzy tutaj też potrzebowali jakiejś, jakiejś tutaj zabawy, więc no, złożyłem wniosek do Rady Gminy, do pana wójta o to, żeby tutaj powstał plac zabaw. Fajny, taki z prawdziwego zdarzenia, z którego ludzie mogliby, mieszkańcy, dzieci skorzystać. No i taka inwestycja została, za to oczywiście bardzo dziękuję panu wójtowi i, i, i Radzie za to, że przyjęli właśnie tutaj te wspaniałe, tą wspaniałą sprawę. No i jesteśmy tutaj, jak widać, wspaniały plac, kolorowo. Myślę, i dla dzieci będzie służył i dzieciom, i starszym również, także wszyscy mogą skorzystać od zera do stu lat co najmniej. Im starsi, tym też potrzebują ruchu i ten ruch się zawsze wszystkim przydaje, przydaje się i dzieciom, i starszym, i tym bardziej, że, że tego ruchu jest zawsze coraz mniej, ponieważ każdy woli sobie w domku posiedzieć, ale tutaj, jeśli, mając taki wspaniały plac zabaw, mogą tutaj przyjść, nawet piknik mogą sobie zrobić, spokojnie pojeść, coś zjeść i poćwiczyć. Także myślę, ten ruch wspaniały na, na, na świeżym powietrzu dobrze wpłynie i na zdrowie, i na, i na sprawność fizyczną.